Jak już informowaliśmy, część działek znajdujących się na końcu ulicy Brzeskiej w Podczelu należy do prywatnych właścicieli i jeden z nich chce wybudować tu sześciokondygnacyjny budynek. Prezydent przypomniała, że dla tych działek cały czas obowiązuje plan zagospodarowania, który został uchwalony w 1996 roku i jak mówi, dla tego terenu jest nadana funkcja obsługi plaży. Właściciel jednej z działek przy Brzeskiej wystąpił do starostwa o pozwolenie na budowę sześciokondygnacyjnego budynku. Starosta, jako zobligowany do uzgodnienia swojej decyzji, wystąpił z wnioskiem do Urzędu Morskiego w Szczecinie. Urząd Morski uzgodnił decyzję pozwolenia na budowę budynku przy Brzeskiej. Prezydent złożyła do Ministerstwa Infrastruktury zażalenie na postanowienia dyrektora Urzędu Morskiego uzgadniający projekt decyzji starostwa. Wniosek został przez ministra rozpatrzony pozytywnie, ale tak było w sierpniu. Podczas wczorajszej konferencji prasowej Anna Mieczkowska przedstawiła nowe pismo ministerstwa, które to uchyliło własną decyzję z sierpnia i umorzyło postępowanie odwoławcze, nie dając miastu szansy na odwołanie.
Powodem jest fakt, że tym razem pan minister uważa, że miasto nie mogło być uznane jako strona przez dyrektora Urzędu Morskiego, ponieważ o tym, kto jest stroną w postępowaniu, decyduje organ, który to postępowanie prowadzi. To jest informacja, którą chciałam się podzielić z mieszkańcami, bo ja ze swej strony zrobiłam wszystko, aby przygotować plan zagospodarowania przestrzennego, aby wszystko odbywało się zgodnie z prawem. Niestety to postępowanie doprowadzi do tego, że najprawdopodobniej ta decyzja pozwolenia na budowę zostanie wydana.
Ubolewam nad tym, że rozpoczyna się betonowanie jednego z najpiękniejszych miejsc naszego miasta, mówiła podczas konferencji prezydent.
Czy tego chcą mieszkańcy, żeby jeden z piękniejszych terenów naszego miasta, teren, który już za chwilę miał być przedmiotem opracowań i analiz, bo przygotowujemy zapytanie ofertowe, zgodnie zresztą z uchwałą Rady Miasta, bo radni podjęli taką uchwałę, że należy opracować dla jednego z najbardziej urokliwych miejsc w Kołobrzegu strategię rozwoju. Więc my przygotowaliśmy się do tego zadania. Powołany został zespół, przygotowane jest zapytanie ofertowe. Za chwilę jakaś firma wyłoniona w tym postępowaniu rozpocznie pracę nad opracowaniem całej strategii dla tego terenu, dokona analiz. Zakończy się to wszystko konkursem architektonicznym. Mieszkańcy będą mieli oczywiście swój udział. W tym momencie jednym z elementów, który będzie musiała brać pod uwagę ta firma, będzie najprawdopodobniej ten sześciopiętrowy budynek, który wyrośnie na końcu ulicy Brzeskiej.
W tej chwili biuro prawne szczegółowo analizuje pismo Ministerstwa Infrastruktury, które wpłynęło do miasta wczoraj. Do tematu wrócimy.